W kuchni siedziały dwie kobiety. Lajze milcząco słuchała, jak teściowa po raz kolejny ją strofuje. Szczerze mówiąc, była tak zmęczona, że miała tylko jedno życzenie, żeby Alina Siergiejewna po prostu zamknęła usta. Wiecznie wychodzi z nich coś negatywnego. Młoda kobieta zachorowała, głowa jej pękała, a teściowa mimo to wbijała jej szpilki, opowiadając, jaka to ona jest zła gospodyni. Jak zwykle Lajze nie oczekiwała od niej niczego innego. Są z Gienią małżeństwem od siedmiu lat, a teściowa wciąż uczyła synową rozumu. Nie może się pogodzić z tym, że syn znalazł taką niechluję. Niedociągnięcia Aliny Siergiejewny wyszukiwała skrupulatnie, chociaż mąż Lizy ich nie zauważał. Lizy wydawało się, że teściowa po prostu zazdrości jej jedynego syna, dlatego się na nią uwzięła. Alinie Siergiejewnie od pierwszego spotkania nie spodobała się dziewczyna syna i od tamtej pory jej zdanie w ogóle się nie zmieniło. Czym mogła się nie spodobać, będąc jeszcze wtedy przyszłą synową, Lajze nie rozumiała. Chyba tym, że Gienia więcej uwagi poświęcał ukochanej dziewczynie niż matce. Jeszcze Alina Siergiejewna w tamtym pierwszym dniu skrytykowała Lizę, że ta mało je. Sama przyszła teściowa była dość pulchna i pobłażliwie zauważyła, że ile by się nie odchudzała, przyjdzie czas, że i tak przytyje. Po co takie rozmowy przy pierwszym poznaniu? Lajze po prostu wstydziła się dużo jeść. Przyszła się zapoznać z rodzicami swojego chłopaka i była zdenerwowana. A zachowanie jego matki nie sprzyjało przyjemnej rozmowie. Chociaż Lajze się uśmiechała i udawała, że wszystko jest w porządku, było jej nieprzyjemnie, oczywiście, potem było tylko gorzej. Alina Siergiejewna nigdy nie powiedziała nic miłego pod adresem Lizy. Chociaż, jeśli szczerze, to raz się zdarzyło. Trzy lata temu urodziła się wnuczka i wtedy teściowa pochwaliła synową. Och, ale tutaj nie można się przyczepić, wykapany tatuś powiedziała z zadowoleniem. Nawet nie trzeba robić testu, wszystko widać. Czyli uznała, że synowa nie narozrabiała. Jaki taki komplement. Biorąc pod uwagę, że niczego lepszego od teściowej nie można się doczekać. Dla Lizy pozostawało zagadką, jak teść wytrzymuje taką żonę. Ona do wszystkiego się przyczepia i trudno jej dogodzić. Ale na szczęście chociaż teść nie sprawiał problemów młodej rodzinie. Nie wtrącał się w życie syna, a do synowej odnosił się neutralnie. W odwiedziny często przychodziła tylko teściowa, a on zaglądał jedynie na święta. Młodzi mieszkali w mieszkaniu żony i to też nie dawało spokoju teściowej. Martwiła się, że nagle się rozstaną i jej Gienia zostanie z niczym. W ogóle to facet powinien być właścicielem, bo inaczej nie wygląda solidnie. Głupie pretensje.
Zdaniem synowej. Czy ona ma przepisać swoje mieszkanie na męża, żeby jego mamie spokojnie się spało? Oni z Gienią się tym nie przejmowali. Tym bardziej, że on więcej zarabiał, czyli jest prawdziwym facetem. Teściowa mogłaby być z tego chociaż dumna, a synowa ma mieszkanie tylko dlatego, że jej ojciec zmarł, a ona była jedyną spadkobierczynią. Ale teściowej wszystko nie tak. Czepia się byle głupstw i ciągle przeżywa, że jej syn jest w złych rękach. To dużo pracuje, Lajze, ty go nie żałujesz. A to, że synowa też dużo pracuje, pozostaje niezauważone. To chodzi w brudnych butach. Lajze, ty nie dbasz o męża, a on dopiero wrócił z pracy, a na dworze pada deszcz. Tak biedna Alina Siergiejewna troszczyła się o swojego syna i oburzała się na zachowanie synowej, jakby młoda rodzina siedziała u nich na karku i dlatego miała prawo mówić im, jak mają żyć. Ale młodzi sami się kręcili i dobrze zarabiali, nie prosili teściowej o pomoc. Rodzice Gieni mogliby się z nich cieszyć, ale tylko pretensje do synowej. Chociaż Lajze była i ładna, i mądra, i gospodarna. Miała wyższe wykształcenie, przyzwoitą pracę. Nie miała nałogów, była zupełnie bezkonfliktowa i uprzejma. Jeśli trzeba, zawsze była gotowa pomóc, z nikim nie wchodziła w konflikty. I do rodziców męża odnosiła się z szacunkiem. I rodzina Lizy była porządna. Rodzice spokojni, ojczyma zawsze nazywała tatą. Pracowali w placówce oświatowej, zięcia lubili. Chociaż u Lizy wszystko było na swoim miejscu, teściowa nie przestawała szukać podtekstów. Uważała, że synową trzeba mieć na oku. Chociaż Lajze miała już trzydzieści jeden lat, a dziecko trzy lata, teściowa i tak widziała w niej nierozsądną dziewczynkę. Lajze musiała znosić wiecznie niezadowoloną kobietę. Pogodziła się z tym, rozumiała, że tak się zdarza. Ludzie są różni, nie wszystkie mamusie są gotowe dzielić swoje dzieci z innymi ludźmi. Ta się wczepiła i nie chciała oddać Gieni obcej kobiecie. I było wiadomo, że Alina Siergiejewna raczej nigdy nie uzna synowej za część swojej rodziny. Lajze z przyjemnością wykluczyłaby taką osobę ze swojego życia. Ale to przecież matka męża, a ona Gienię kochała. Musiała przymykać oczy, sama Alina Siergiejewna nie uważała, że robi coś źle. Wręcz przeciwnie, ona przecież otwiera oczy swojemu synowi. Szlachetna sprawa. W tym celu wykorzystywała wszystkie dostępne jej metody. Często były nieetyczne. Czasami teściowa siedziała z wnuczką, a potem synowa odkrywała, że w jej osobistych rzeczach ktoś grzebał. Potem należało się spodziewać rozmowy z mężem. Na szczęście Gienia nie traktował tego poważnie, tylko żartował. Matka znalazła w gazecie wycinek z przystojnym mężczyzną. Wszystko, synowa ogląda się za innymi.
A tego, że na odwrocie jest jakiś przepis, tego nie zauważyła. Ale przy okazji zauważyła, że synowa jest rozrzutna, kupuje papierowe gazety, kiedy wszystko można znaleźć w internecie. Nie rozumiała, że ktoś jeszcze może to kupować. A jeszcze udawała, że nie wie, że są darmowe gazety. A kiedyś znalazła karteczkę z numerem telefonu, schowaną za szafką nocną w sypialni. Nawet zadzwoniła pod ten numer i słysząc męski głos, rzuciła słuchawkę. Potem synowi przedstawiała dowody na to, że jego żona go zdradza. Lajze podziękowała teściowej. Nie mogła znaleźć, gdzie podziała się karteczka z telefonem dobrego dentysty. Ale to są śmieszne sytuacje. A były takie, po których naprawdę było nieprzyjemnie. Teściowa dosłownie grzebała w bieliźnie synowej. Potem opowiadała synowi, jaka Lajze jest nieporządną gospodynią. Młoda kobieta już myślała, że prościej jest zostawiać gdzieś w mieszkaniu brud, żeby Alina Siergiejewna nie musiała się trudzić z poszukiwaniami. Bo tyle czasu zajmuje jej kopanie, że szkoda jej. Biedna teściowa musi przeglądać każdy element garderoby, żeby znaleźć tam jakąś plamkę, przecież ma inne zajęcia. W tym czasie niańczy wnuczkę i to zajęcie ją rozprasza. Alina Siergiejewna prawdopodobnie oferowała swoją pomoc przy wnuczce, żeby mieć więcej powodów do szukania wad u synowej. Potem nastawiała syna przeciwko niej. Na szczęście Gienia odpędzał się od matki, chociaż obydwojgu psuła nerwy. A Lajze i tak się czerwieniła. Komu jest przyjemnie, kiedy ktoś zwraca uwagę na jego niechlujstwo? Normalny człowiek nawet tego nie zauważy. I tym razem młoda kobieta nie planowała przeszkadzać teściowej w obrażaniu jej. Ale musiała ostro odpowiedzieć. Powodem było wcale nie złe samopoczucie, o którym ostrzegła teściową, prosząc, żeby nie przyjeżdżała. Ale ta i tak się narzuciła. Podobno tym bardziej potrzebna jest pomoc przy wnuczce. Po prostu Alina Siergiejewna teraz dotknęła synowej do żywego. Obraziła jej matkę. Nie powiedziała po prostu czegoś niemiłego. Jak zwykle mówi synowej, ale upokorzyła swatową. Matka Lizy miała trudne życie. Była trzy razy zamężna. Ale ona po prostu szukała swojego szczęścia. Nie zmieniała facetów jak rękawiczek, jak teraz powiedziała teściowa. Były okoliczności, które zmuszały ją do odchodzenia od mężów. W tym nie ma nic złego ani dobrego. Jeśli teściowej życie ułożyło się inaczej, to nie znaczy, że ona jest święta, a inne to ładacznice. Cóż zrobić, jeśli podczas poznawania się człowiek nie pokazuje swojego charakteru, tylko stara się pokazać z jak najlepszej strony. Tak samo było z pierwszym mężem matki Lizy. Dopiero po ślubie zaczął pić i awanturować się.
Matka rzeczywiście nie jest świętą męczennicą, ona nie zamierzała tego znosić. I jak tylko zrozumiała, kim jest jej mąż, od razu się z nim rozwiodła. Z drugim mężem na początku też było wszystko dobrze. Kobieta uważała, że z tym mężczyzną można mieć dzieci. I urodziła im się Lajzę. A potem ojciec się rozluźnił. Zaczął się spóźniać z pracy, pić z nowym towarzystwem. A kiedy żona próbowała na niego wpłynąć, podnosił na nią rękę. Kobieta nie patrzyła na to, że mają małe dziecko. I tak odeszła od tego mężczyzny. Teściowa zaczęła mówić, że matka Lizzie myślała jednym miejscem. Żadna normalna kobieta nie pozbawiłaby swojego dziecka ojca. Lajze uważała, że matka postąpiła słusznie. Nie można myśleć o dziecku ze szkodą dla siebie. Najpierw ojciec bił matkę, a potem i córkę zacznie okładać. I w zasadzie Lajze uważała, że nie jej osądzać swoją matkę. A tym bardziej nie teściowej, która nie znała wszystkich szczegółów. Teściowa słyszała tylko, że swatowa miała trzech mężów. I na tej podstawie wyrobiła sobie do niej pogardliwy stosunek. Plus jeszcze więcej powodów do wyśmiewania się z synowej. Tymczasem z trzecim mężem matka Lizzie żyje w zgodzie już czternaście lat. Ten mężczyzna zastąpił dziewczynie ojca. Lajze cieszy się, że mama znalazła takiego człowieka. W jego życiu też było wiele trudności. Był oszukiwany, wrabiany, ale nie stracił wiary w ludzi. Alina Siergiejewna nieraz widziała rodziców Lizzie na wspólnych świętach. Widziała, jak są szczęśliwi, jak czule się do siebie odnoszą. Matka wcale nie przypomina rozwiązłej kobiety. Nigdy nie usłyszy się od niej złego słowa, uśmiecha się, nikogo nie krytykuje i nie poniża. Teściowa zawsze dobrze się z nią dogadywała, uśmiechała się. Mówiła komplementy. I teraz Lajze dowiedziała się, że Alina Siergiejewna udawała. Ponieważ teraz mąż Lizzie był w pracy, rozmawiać z jego matką musiała tylko jego żona. Ona znowu przyjmowała na siebie cios i milcząco słuchała tej bezpodstawnej krytyki. Nie, no jak można zostawić w lodówce garnek z resztkami sprzed tygodnia, rozkładała ręce teściowa. A potem pojawi się pleśń i całą rodzinę otrujesz. Ten sos jest tam dopiero dwa dni, tłumaczyła się Lajze. Dziś zamierzałam dusić ziemniaki. Nie ma tam pleśni, pilnuję produktów. Alina Siergiejewna zaczęła dalej czepiać się synowej. Nie wolno gotować na cały tydzień do przodu, to niezdrowe. Potem przeszła na pranie. W koszu leżała góra brudnych ubrań, gromadzą się zarazki, trzeba prać od razu. I nieważne, że rzeczy jest mało i nie chce się wrzucać do pralki. Trzeba myśleć nie o oszczędzaniu, tylko o zdrowiu rodziny. Teściowa tak się rozgrzała, że nie przestała i przeszła na matkę Lizzie. Zresztą czego można się było spodziewać po córce, kobiecie lekkich obyczajów? Uśmiechnęła się.
Sto razy mówiłam Gieni, żeby był bardziej uważny, żeby patrzył przede wszystkim na przyszłą teściową. Córka będzie podobna do matki, także w swoich wybrykach. Teściowa myślała, że i dalej będzie mogła spokojnie trzymać synową w ryzach, opowiadając, że porządna kobieta wychodzi za mąż tylko raz. Ale niespodziewanie dostała odpór. Gość nie zdążył dokończyć ostatniego zdania, gdy Lajze nie wytrzymała i dała jej w twarz. Alina Siergiejewna wpadła w osłupienie. Teraz synowa nie powiedziała jej, co o niej myśli. Porządne kobiety nie grzebią w brudnym praniu, mówiła, i nie obgadują nikogo za plecami. Wynocha stąd, nie chcę cię więcej widzieć w swoim domu. I Lajze, wcale się nie krępując, wypchnęła teściową za drzwi. Potem Alina Siergiejewna skarżyła się synowi, że synowa pozwoliła sobie podnieść na nią rękę, ale przy tym nie zaprzeczała, że trochę przesadziła, obrażając swatową. Prosiła, żeby synowa przeprosiła. Ale Lajze nie zamierzała tego robić. Jest granica ludzkiej cierpliwości. Matka może pluć sobie w twarz, ale będzie bronić swoich dzieci, a normalne dzieci będą bronić swoich rodziców. Lajze kategorycznie powiedziała mężowi, że jego matce też zabrania się pojawiać w ich mieszkaniu. Gienia nie zdołał jej przekonać. Nawet jeśli synowa przeprosi, Alina Siergiejewna raczej nie zmieni swojego zdania. Ludzie się nie zmieniają, a ona nie chce, żeby obok niej był człowiek, który uważa jej matkę za upadłą kobietę. I teściowa raczej nie przestanie szukać wad u żony swojego syna. Oto efekt złego języka teściowej. Synowa nie utrzymuje kontaktu ani z nią, ani z teściem. W odwiedziny do swoich rodziców chodzi tylko Gienia. Czasami zabiera ze sobą córkę. Ale dzieje się to nie częściej niż raz w miesiącu. Oczywiście nie dają wnuczki babci bez opieki jej taty. Lajze nie chce, żeby córka przejęła od teściowej złe nawyki. Młoda kobieta żałuje tylko jednego. Że przez tyle lat znosiła upokorzenia teściowej. W gruncie rzeczy to dla niej obca osoba. Trzeba było ją od razu postawić do pionu. Może nie posunęłoby się tak daleko. Kiedy pozwala się komuś na coś, to on nie przestaje i staje się coraz bardziej bezczelny. Alina Siergiejewna weszła w smak i przesadziła. Nie nauczyła się, że synowa nie da swojej matki w krzywdę. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę o wsparcie kanału lajkiem. To dla Was nic wielkiego, a dla mnie bardzo ważne. Jeśli spodobała się Wam ta historia, proszę o subskrypcję mój kanał. Do zobaczenia.